No, witam serdecznie Was wszystkich. E, Praca spikera, jak widzimy, to nie tylko e, mówienie przez ten piękny mikrofon, ale też musimy e, mieć taki protokół meczowy pierwszej drużyny, to znaczy gospodarza, jak i, jak i gości, jak i na przykład w tym przypadku mamy Zawiszę Bydgoszcz. Pracujemy i, i pracujemy z tą piękną tablicą, która daje nam czas, pokazuje nam czas, jak i wynik spotkania. Oczywiście dwa dni przed takim spotkaniem jak Zawiszy Bydgoszcz przygotowuję się, robię swoją jakąś tam poblistę i oczywiście puszczam sobie między innymi takie coś, żeby takie wpadało do ucha, a nie jakieś tam mocną muzę.
Z numerem sześć Marcin Lis, z numerem siedem Filip Szewczyk.
Najczęstszym takim utrudnieniem dla spikera jest coś takiego, że zawodnicy, którzy wchodzą, nie obracają się plecami do nas i wtedy jak wbiega na przykład zawodnik z, od z gości, no to patrzymy na numerek koszulki, to wtedy wiemy, kto wchodzi lub kto schodzi z boiska, bo wiadomo, że naszych chłopaków z Pogoni Nowy Skalmierzyc to zna, znamy. Kurs spikera robiłem w Poznaniu na stadionie Lecha Poznań. Organizatorem tego kursu był Wielkopolski Związek Piłki Nożnej. Oczywiście mogę prowadzić dotychczas od trzeciej ligi w dół. Wszystkie, wszystkie rozgrywki oczywiście kończącym się dwoma egzaminami, a mianowicie musieliśmy na stadionie Lecha takie urządzenie obsługiwać. O, oprócz tego mieliśmy pewny zakres testu, no i udało się i, i zostałem speakerem. Oczywiście głównym speakerem zawsze był tutaj Michał Jaźwiec, gdzie e, był tu głosem pierwszym. Oczywiście Michałowi się zmieniły jakieś tam plany i, i teraz akurat wskakuje w jego miejsce. No, pierwsze koty za płoty, oczywiście e, wiadomo, pierwsze jakieś tam nerwy, ale, ale myślę, że e, z biegiem czasu e, przyniesie to jakiś fajny korzyść i, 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 i się rozkręcę i może lepiej to będzie wychodzić.